Należy obliczyć wartość następującego wyrażenia 125 64 podniesione do potęgi minus 2 trzecie. To wyrażenie to nic innego jak wartość pewnej funkcji potęgowej f od x równej x do potęgi minus 2 trzecie w punkcie x0 równym 125 64. Czyli wyrażenie, które mamy policzyć, to właśnie wartość tej funkcji w tym punkcie. No, przepiszmy jeszcze raz 125 64 podniesione do potęgi minus 2 trzecie i obliczmy tutaj tę wartość. Żeby to uczynić, skorzystamy z kilku własności. Pierwsza z nich mówi nam, co to znaczy potęgowanie, gdy wykładnik jest wartością ujemną. Przypomnijmy, że a do potęgi minus k jest definiowane jako wyrażenie 1 przez a do potęgi kt. Oznaczę może numerem pierwszym tę własność i korzystając właśnie z tej własności zapiszmy, że nasze wyrażenie w takim razie to jest 1 dzielone przez ten ułamek, czyli przez 125 64 podniesione do potęgi 2 trzecie. Kolejna własność, z której teraz skorzystamy, mówi nam, że jeżeli mamy a do potęgi k i jeszcze do potęgi to cała do potęgi m, to jest to to samo, co a do potęgi k razy m. Tutaj ten ułamek 2 trzecie rozbijemy sobie teraz na mnożenie 1 trzecia razy 2. Zapiszmy, co wynika z naszego wzoru numer 2. Oznaczmy sobie tutaj dwójką ten wzór. Będziemy mieli tak, 1 przez 125 64 do potęgi 1 trzecia i to wszystko jeszcze do potęgi drugiej. Czyli skorzystaliśmy właśnie z własności, że wtedy jak mamy takie podwójne potęgowanie, to to oznacza potęgowanie, gdzie wykładnik jest iloczynem tych dwóch wykładników, czyli dokładnie to, co tutaj będziemy mieli. Teraz skorzystamy z tego, co to znaczy potęgowanie, gdy wykładnik jest liczbą wymierną. Przypomnijmy, że a do potęgi k przez m jest rozumiane jako pierwiastek m tego stopnia z a do potęgi kt. Oznaczmy to numerem trzecim tę własność. No i zapisując tę własność dla tego wyrażenia, które tutaj jest w środku w tym nawiasie, tutaj zapiszmy, że korzystamy z trzeciej własności, będziemy mieli, że jest to No, zapiszmy to. 1 przez pierwiastek trzeciego stopnia ze 125 64. No i to wszystko ma być podniesione do kwadratu. Teraz skorzystamy z kolejnej własności, tym razem własności pierwiastkowania, ale tak naprawdę również jest własność potęgowania, gdyż wiadomo, że pierwiastkowanie jest tak naprawdę potęgowaniem tutaj w tym przypadku do potęgi 1 trzeciej. No ale znana jest taka własność, że jeżeli mamy pierwiastek m-tego stopnia z wyrażenia a przez b, to można to rozbić na pierwiastek m-tego stopnia z a dzielony przez pierwiastek m-tego stopnia z b. Dobrze, to jest czwarta własność i właśnie teraz z tej czwartej własności skorzystamy, otrzymując 1 przez pierwiastek trzeciego stopnia ze 125 dzielone przez pierwiastek trzeciego stopnia z 64 i to całe wyrażenie ma być podniesione do potęgi drugiej. Pierwiastek trzeciego stopnia ze 125 to jest piątka, dlatego że 125 to jest właśnie iloczyn 5 razy 5 razy 5, czyli mamy 1 przez 5, a tutaj pierwiastek trzeciego stopnia z 64 to też jest łatwe do obliczenia, gdyż taki pierwiastek jest równy 4 z tego względu, że 4 do potęgi trzeciej daje właśnie 64. Zapiszmy może tutaj tylko gdzieś 5 do potęgi trzeciej to 125, a czwórka do potęgi trzeciej to 64. No i korzystając właśnie z tego, tutaj rozpisaliśmy sobie ten pierwiastek, natomiast my mieliśmy tutaj jeszcze wyrażenie całe w nawiasie i podniesione do kwadratu. Zapiszmy. No i tutaj może będziemy kontynuowali nasze dalsze obliczenia. To już prawie koniec tego zadania. Podnieść ten ułamek do kwadratu, to znowu możemy skorzystać z własności potęgowania, że to tak naprawdę jest licznik do tego kwadratu, podniesiony do potęgi drugiej oraz mianownik, czyli czwórka również do drugiej, czyli mamy tutaj 25 szesnastych. No i tu jest główna kreska ułamkowa. No i dzielenie jedynki przez 25 szesnastych to mnożenie tej jedynki przez odwrotność tego wyrażenia, czyli przez 16 25, czyli tak naprawdę po prostu 16 25. I to jest wynik naszego działania, czyli obliczyliśmy wartość tego wyrażenia i ona jest równa 16 25.